Siemanko ludziska, z tej strony Erykso, witam was bardzo serdecznie, jest dzisiaj ze mną.
Miki, myszka Miki, mam trzy dziki.
Tak, gramy w grę Blockade po raz trzeci.
Ja pierwszy.
Na kanale pojawi się po raz trzeci, u Mikulka pojawi się jak pierwszy raz.
Pierwszy.
To jest chyba druga próba nagrania, bo nam nie wychodziło. Gramy na arenie Versus i chyba tyle do powiedzenia mam o sprawach informacyjnych.
I jakbyście, znów to powtórzę, jakbyście zauważyli, że nie umiem w tu grać grę, to teraz zauważycie, bo gram i nagrywam, to zobaczycie, jakim jestem derpem w tej grze.
Oj, tam nie gadaj, że nie umiesz. No co oni tak łopaty trzymają w ręce i strzelają?
I mam katar. I mam katar. Ale typek poleciał w powietrze.
No co to ma być? Strzelam kurde w typa, ten żyje jeszcze.
Bo nie umie strzelać.
No! Widzowie, widzieliście? Strzeliłem typowi w głowę snajperką, która zabija na hita w głowę. I cóż, i nie umarł.
A może miał zbroję?
Nie, nie miał, pewnie pod ochroną jeszcze był.
No to masz problem.
Aha, już się Mikulek.
<laughs> No nie, ja nie lubię tych zbroi. Ej, zaraz wygramy. Wygramy zaraz, chce mi się śpiewać zaraz. No, skąd? Jak ja nie lubię tych ludzi.
Dobra. Jestem trzeci. A Mikulek jest który?
Czwarty od końca.
Tam czwarty od końca. Ej, Mikulek. Jesteś pierwszy.
<gasps> Zabiję... Nie, nie zabiję w hełmie.
Mikulek zabił swojego.
Nie, nie da się.
<laughs> Ale bym się brechał, jakby zabił swojego. Już to swojego.
<laughs> Ja zabiję zbroi!
Tam.
Ja!
O, kurde, no.
Mój kolega robi mi intro. Uja!
Mhm.
Pozdrawiam.
A jak wstawisz intro?
No nie wiem, pozdrawiam mojego kolegi, dobra, nieważne.
Kolegę.
Kolegę i kolegów, i którzy mnie lubią, no ale nie mam żadnych.
<laughs> Też pozdrawiam moich widzów. Wszyscy są od Mikulka, ale serdecznie pozdrawiam. Może moi widzowie, tacy znajomi, może będę miał ich jako widzów. Nie wiem.
Na przykład, no, moi koledzy oglądają też Eryka, Slociaka, mnie, oczywiście, no że mnie, no.
Mhm.
No, ile to można w magazynku walić na heada jednego?
No kurde.
Dobra, bazuka zielony.
Ja nie lubię, jak oni mnie cały czas zabijają.
A, jest, jeden urwał.
To jest strasznie wkurzające, wiecie? No ej! Ej, ten typek strzelał z łopaty. <laughs>
Nie strzela, to jest taki właśnie taki coś, trzyma się łopatę w ręce i taki się burzy, że z łopaty, tak się burzy, że z łopaty zabijasz. To jest właśnie, którzy tak używają tego.
No właśnie tak miałem. No, giń!
Nie.
No nawet nie umiem tego, pocelować w niego. No.
Granat!
Ja nie mam grantów.
A ja TNT podłożę.
Mam 15 na 40.
Za debile, kurde, wybijają mi TNT. A chcę tutaj TNT podłożyć, a? I chodź tutaj.
Dawaj, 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 gościu! No kurde.
Baśka, dawaj to. Dawaj. No, podejdź ktoś. Podejdź. No co za debile, wywalają mi moje TNT. Kto to był? Kto to był?
Nie, proszę, no.
Jeśli słyszycie szumy w tle, to nie mogę nic z tym zrobić. Program mi tak samo...
Wygraliśmy.
Nie mogę niestety nic z tymi szumami zrobić, bo jak usuwam szum w specjalnym programie, no to w ogóle mojego głosu nie słychać. Do niebieskich.
Dobra. Mi się jeszcze ładuje.
I tutaj sobie weźmiemy moją snajpereczkę. W połowie tej rundy zakończę, albo nie, jeszcze kawałek tej rundy. Skończy się ta runda i chyba już odcinek zakończymy z Mikulkiem, prawda?
Ej, to jest ta fajna arena.
No. Chyba jak będzie... No nie gadaj. Co on ma za broń? Jeden hit w ciało. Ej, ja też taką chcę.
Jak będzie 15 minut, no to skończymy.
A co, wiesz ile jest?
No, jest teraz... <gasps> Byłem pierwszy, jestem drugi. Teraz jest 5 minut. Łops.
Tak. 5 minut jest. Dopiero 5 minut się nagrało?
No.
O Boże.
Byłem pierwszy, jestem drugi, no. Trzeci znaczy.
Oj, ten odcinek zapowiada się bardzo długi.
<laughs> No to oczywiście, że tak.
No, jakby nie. Tak, tak.
No jak, no?
Dobra, headshot. Bum.
Ta drata. Ja. Pierdol na jaja. Przepraszam, że to powiedziałem.
No nie, zabił mnie, nie, dlaczego? Nie. A właśnie, dziękuję wam bardzo za komentarze, które mi piszecie.
No nie!
Nawet te takie, na przykład szum i coś takiego w tle, to jest takie ocenianie wasze.
A co?
Nie mówię, że to jest jakiś kurde.
A co? Coś napisał? To ja muszę zobaczyć. Coś napisał już coś?
Ciebie to obchodzi? Zajmij się swoim kanałem.
Ej, to ja...
Dziękuję wam za komentarze. Nie wszystkie ja spróbuję przeczytać.
Ej, to ja muszę zobaczyć twoje komentarze. Może jakaś dziewczyna będzie?
Dla ciebie.
A MikuLek tylko o Minecrafcie i o dziewczynach, tak.
To dla ciebie poszukam dziewczyny.
W poprzednim, dobra, skończ MikuLek. Zajmij się swoim kanałem.
Ja jestem pandą i potrzebuję dziewczyny pandy.
Aha, dobra, to ci znajdę. Wbiję, kurde, na Minecrafta i cię poszukam.
W zoo. Znajdź mi w zoo.
No złamam ci, dobra. Znajdę ci taką, kurde, pandę, że normalnie nie wstaniesz, jak, kurde, ten...
No jak oni mnie zabijają.
Jak...
No. No co za...
No co za mądre ludzie normalnie zasłaniają ten.
Ej, na dachu! No kurde.
Spróbuję, aby ten odcinek się pojawił jeszcze dzisiaj, czyli w...
<clears throat>
No co wy kurde robicie?
Piątek.
Za gry.
Ja dzisiaj go stawię na pewno, bo...
A, kurde, co ja robię? No ja chyba też. Mam nadzieję, że go dzisiaj wstawię. Dzisiaj jest piątek i mam nadzieję, że go wstawię w piątek.
Ja na pewno dzisiaj stawię.
Kurde, wbili nam na bazę i co sobie myślą, kurde. A tak... No kurde, no! Co to miało być?
A! Na dachu są.
Camper. Wiem, bo nam nadal wbijają.
Szkoda, że nie mam granatów.
Ten, murzyn. Łap to.
No, nawet nie mogę. Mam 4 na 12. Super! Jestem po prostu mistrz.
Brawo, brawo dla Mikulka.
No, nawet nie zdążyłem strzelić i już mnie zabili.
Brawo. No, bo cię lubią.
<laughs> I to jak?
No nie!
I to jak, Eryk?
Nie!
I to jak?
No. A jeżeli będziecie jeszcze słyszeli jakieś dziwne odgłosy w tle, to moja pralka.
A u mnie jakieś odgłosy w tle, to moje te głupie papugi, które chciałbym już dawno je zabić.
MikuLek sobie zrobi zupę z papug.
Dobra, żartuję. Nigdy bym nie zabił moich kochanych papugek. Ale naprawdę, oni mnie wkurzają. Jak idę już zasnąć, albo idę do szkoły, to oni zawsze mnie muszą zbudzić i wiecie, to jest wkurzające. Tak o, sobie leżę, kurde, śpię, już to mi się fajny sen śni. Fajny
Weź, kliknij sobie tab, kliknij sobie tab. Zobacz, ile nas jest na ile.
Co? Ja! To nie fair.
Jezus Maria, my to przegramy. Nie ma szans, żebyśmy to wygrali. Dobra, przegrana.
Tak o, sobie leżę, już bym zasnął, taki fajny sen mi się śni o pandach.
Już dwóch, kurde, się tu chciało.
Taki sen mi się śni o pandach, a tu kurde, a tu papugi.
I mnie budzą. Naprawdę, to jest wkurzające. Jakbyście zobaczyli, jakbyście mieli takie papugi, takie jak ja, to byście naprawdę, naprawdę zabili ich.
Kurde, no jak oni cisną, no. No żygać się chce, kurde, spawn killerzy.
Ile u nas jest? Ale u nas mniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
U nas jest 8, a u nich?
Nie wiem.
Prawie miliard więcej.
O trzy więcej.
No!
Ojeje, wygrywamy. A nie, czerwoni wygrywają.
Jakiego ja mam zeza?
No na dachu! No raz zginął na dachu. Ja! Kurde.
A Boże.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, 11 u czerwonych. Umiem liczyć. No kurde, no jak oni to robią? Nie umiem to strzelać nano. Strzelać nano nie umie się. Era. Era Koka H RSD. No kurde. Era but.
No!
Śmierdzący.
<laughs> Będę płakał. To są spawn killerzy.
Nie płacz, dam.
To nawet byłem na spawnie. No ale kalczą się.
Nie płacz. Nie, nie płacz, kupię ci kredki. Nie płacz, kupię ci kredeczki.
Nie chcę tych kredek takich cudów, nie?
Nie płacz, nie płacz, nie płacz. Mama kupi kredeczki.
<laughs> Ale to zabrzmiało w tej chwili. <clears throat>
<laughs>
Ty wiesz co, lepiej się nie odzywaj, bo jeszcze, kurde...
Dobra, nic nie było. Jest, mogę nagrywać więcej niż 10 minut.
Headshot. Bo jak komuś strzelę headshota, to zaraz ktoś mi musi zapalić heada. Polecam wam bardzo, ale to bardzo serdecznie pobrać sobie tą grę.
Je.
Albo grę Blockade, bo naprawdę są dwie zarąbiste gry bezpośrednio.
Której ja jednej nie lubię.
A tak, MikuLeK aktualnie nie lubi Robocrafta, bo nie umie niestety w nią grać.
Robocraft. Ej, ej, trochę przygiąłeś.
Nie, to ty przeginasz.
Ty. O, mam pół staka detów.
Co? Masz 64 dedy?
Nie, 32.
A, pół staka.
<laughs>
Aha, ja takie, what the fuck.
Co za kamper.
Kurde, no au!
Się ogarnia i na dachu.
Stryknęło mi w tego palce. I napiszcie w komentarzach, jak wam mijają święta. Bo mi świetnie.
<laughs> To na schodki leży.
Bo mi świetnie, wiecie, żebym... Dobra. Ja bym chętnie... Ej, masz rakietnicę, ja nie mam.
No to patrz.
Łe, łe, łe. Headshota dostałem w ryj. Auć!
Ja się w ogóle czytam. Aha, spoko. Jak tu się nawet ze spawna nie da wyjść.
<laughs> Ja nawet pistoletem nie mogę strzelić, a już ktoś mnie zabija. Muszę zobaczyć, jakie tam komentarze ci piszą, bo jeszcze nie widziałem. A pod jakim filmikiem?
Oj, twój kolega mi pisze cały czas komentarze.
Iron Ninja?
No.
Aha, to mój kolega. <laughs> Oj, mój kolega! Oj, tak!
Dobra, weź się zamknij.
<laughs> Nie...
Ale masz staty! 14 kill na 38 deadów. Jo!
Mówiłem, że ja nie umiem grać. Gdzie jest? Nie jestem ogarem w tej... Nie, jestem derpem w tej grze, bo nie tak za dobrze nie umiem w nią grać, ale Eryk już gra, już ma nią od miesiąca, a ja dopiero od 2 tygodni, 3.
Nie no, nie mam jej od miesiąca, mam już może już rok. Ale nie gram ją wcale, tylko nagrywam.
No! A ja już dopiero może mam 2,5 tygodnia. Muszę jeszcze się trochę poduczyć to grać. Bo ja mam takie na razie słabe bronie i takimi słabymi się na razie nawalam.
Ej, dawaj pytamy się Szymka.pl i Bartka, czy nas dodadzą do klanu.
Nie, teraz używam tych. Nie! Jakiego Szymka? Ja mam w klasie Szymka i Bartka. Mam w klasie Szymka i Bartka.
Tak. Jego ulubieni koledzy.
Nie! Bartek to nie.
Dobra.
Żartuję, no. Ja zawsze żartuję.
Ale ci te żarty trochę nie podobają.
Au! Jak mi stryknęło w palcu.
Co?
W palcu mi stryknęło.
Dobra.
Ja będę będę, kurde.
Chociaż.
Ała, mój palec. To boli.
A kto ci powiedział, że nie będzie bolało? Ma boleć. No weź, że się suń, kurde! Wyskakują, kurde, przez okno i
No z dachu mnie biją! A nie, ja idę na dach. Ja tak się nie będę bawić. A gdzie jest dach tam w ogóle nasz? <gasps> Jestem na dachu! No <laughs> byłem na schodach i już mnie ktoś zdjął.
Aha, czyli kampią się u nas na dachu, spoko. O Boże, co za chłopy!
Jestem na dachu! Aj!
Z jakiegoś byle gówna mnie zdejmą.
No. Jestem, teraz jestem na dachu, ale jazda. No nie!
No nie wystrzeliłem tej głupiej głowy i już mnie zabili, no. Ja ich nie lubię. Masz, kurde. Naprzeciwko nas się kampi.
Aaaa! Nie trafiłem. Mam 16 na 50.
Ej, lol, trzeba dwa razy strzelić typowi w hełm, żeby mu hełm rozwalić.
No? A ty co myślałeś?
I już go.
Dawaj, zakrywaj! Dobra! No kurde! Ej, wygrywamy, a nie, to czerwoni wygrywają. I... Ej, powoli już Ej, powoli...
No co? Jakim cudem?
Ej, powoli już będziemy kończyć, no nie? Bo już trwa 16 minut.
Tak? Tylko szybko ten czas leciał.
O, to jeszcze...
Boże! No ja nie lubię tej czerwonej. <laughs> W czerwonej sami Polacy! Boże!
Tak? No lol.
No zobacz. Lol, w czerwonej sami Polacy, a u nas kurde Polacy, Polak, kurde Włoch chyba,
Ja nie znam się na mapach.
Szwajcar chyba, jeden.
Więc nie będę mówić.
Tak, Polacy, Szwajcar chyba, nie wiem.
Co?
Anglik.
Szwajcar?
Nie, Anglik chyba. Anglik i chyba Szwajcar, nie wiem. Nie znam się dobrze na flagach, na państwach.
No nie!
A, wziąłem dwóch.
Napiszcie u mnie w komentarzach, jaki chcecie minutowy odcinek.
Właśnie, mnie też piszcie, ile minutowych chcecie odcinki. Mi to normalnie, nie, mi to figa, czy chcecie 30 czy 20.
Mi też to obojętnie, aby mi wszystko pasuje, jak wy chcecie.
Znaczy tak do 30 minut maksymalnie, bo nie będę nagrywał dłuższych odcinków, bo to się będzie wstawiało i wstawiało.
No.
A jeszcze z jakimś intrem czy coś takiego to...
Ja właśnie nie będę stawiać intra, bo na razie nie mam tego.
Jezu, siedzi u nas na dachu, nikt nie moja.
No właśnie chciałem go zabić.
Co?
Właśnie chciałem go zabić. No nie no! Nie bij no! Głupku! Spadł.
O, wychyliłeś się tak.
Spadł. A!
Masz! No co to kurde, ile on ma HP?
No właśnie ja też nie mogę.
Co on się kurde le? On zakacza ciśnie.
Co to akacz?
Kałach. Kałach, akacz, tak to
Jest tam! Ktoś. A! <laughs>
Jest! Zabiłem go!
16 na 60. Słychać jak tą myszką strykasz. O, idę tutaj. Ej! Spadłem! <laughs> Jestem u czerwonych w bazie. Się cieszę jak baba w bazie.
Czym?
Nic. Nie zabili. Ej, a nie, nie wygrywamy. Kurde. Ej, to już powoli będziemy kończyć, bo już 20 minut się zbliża.
No to już. No to zaraz już skończymy odcineczek. Może
Jeśli tego nie zrobiliście, no to dajcie suba, dajcie subskrypcję, dajcie komentarz.
dajcie suba, dajcie subskrypcję. Wiesz, że sub i subskrypcja to jest jedno i to samo.
No dobra, no.
Strzelcie suba, dajcie lajka, wbijcie do Mikulka na kanałek, też go zasubskrybujcie.
Dajcie lajka. U Eryka też. Też o komentarzu nie zapomnijcie.
Nie zapomnijcie pisać komentarzy, swoich ocen, bo oczywiście ja bardzo dobrze cenię komentarze. Tak, jeżeli słyszycie jakieś dźwięki w tle, to niestety jest to moja siostra, która zachowuje się jak pięcioletnie dziecko.
Ja słyszałem. <laughs> Ja właśnie słyszałem coś.
Dobra. No Boże. Dobrze, to już może zakończymy ten odcinek.
Nic, nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku i też o komentarz.
Tak.
Więc pa pa, do następnego.
Pa, pa i czekajcie po więcej. Narka!